Siemanko, moi drodzy, witam serdecznie. 26 lutego 2025. Jadę do immigration. Dostałem wezwanie, także pojedziecie ze mną. Będę się parkował w okolicach immigration w Chicago, to jest w ścisłym centrum. Także zobaczymy, jak to się uda zaparkować, co i jak. I po wizycie Wam wszystko opowiem, do czego dotyczyła ta wizyta i jak to wszystko przebiegło. Także zapraszam na film i do zobaczenia. No i witam ponownie, moi drodzy, zbliżamy się do Chicago. Ścisłe centrum Chicago, pewnie widać coś tam w dalszym kadrze tutaj. Immigration niestety ma office, ten oddział, który mi przysłał mi powiadomienie o ścisłym centrum. No pewnie domyślam się, że może są jakieś inne biura, a może nie. Nie wiem, nie znam się. Kazali przyjechać, to jadę. Tak to wygląda. 3,5 mili, pokazuje 8 minut. Tak nie jest źle. Bardzo często tutaj to wszystko stoi. Zobaczymy, jak nam pójdzie zaparkowanie się. Appointment mam wyznaczony na godzinę pierwszą po południu. Po wszystkim oczywiście nagram wam powód, dla którego tu przyjechałem i jak przebiegło całe spotkanie, jak to się odbyło. Także mam nadzieję, że będzie ciekawy odcinek, ale to już za chwilę. Tymczasem podziwiajcie sobie widoki. Muszę przyznać, że wjazd do Chicago jest no, fajna taka panorama miasta, ale sama jazda po Chicago to nie należy raczej do przyjemnych. Tutaj bardzo fajnie teraz widać budynki. W kamerze to troszeczkę jest oddalone, ale w rzeczywistości jesteśmy bardzo, bardzo blisko. Będziemy wjeżdżać do tunelu chyba za chwilę.
Ruch niesamowity, słuchajcie. Jest naprawdę, naprawdę duży ruch w Chicago. Chociaż nie jest chyba tak źle. Bywało tutaj gorzej. Ale no nie ma co ukrywać. Aglomeracja Chicago dosyć duża, więc i ruch będzie spory. Z czasem się zastanawiam, co ci wszyscy ludzie robią, że jeżdżą potem Chicago, no ale ja w sumie też mam jakiś powód, żeby tu przyjechać. Zobaczymy, spróbujemy się zaparkować na parkingu, zobaczymy, ile to będzie kosztowało. Na pewno nie będzie tanio. Jedni mówią, że w granicach 20 dolarów, drudzy w granicach 40. W granicach 40, więc
Left me quite this sore.
zobaczymy.
Your words.
O, sorry, mam nadzieję, że... O, już się zaczyna. Wjeżdżamy pomału. Dobra, moi drodzy. Zaraz sfilmuję budynek Immigration na zewnątrz i widzimy się po wizycie. No i z deka was oszukałem. Obiecałem wam, że wam pokażę, jak wygląda Immigration na zewnątrz. Zapomniałem oczywiście. Dograłem wam po odbyciu spotkania w Immigration, a było to spotkanie o obywatelstwo, było to spotkanie na egzamin o obywatelstwo.
Miałem wam, znaczy właściwie nagrałem wam jeszcze panoramę wyjazdu z Chicago, panoramę, no wyjazd z Chicago, ale tam były problemy z dźwiękiem, więc dogrywam to teraz. Egzamin bardzo prosty, ze 100 pytań odpowiedziałem na 6. Było jedno zdanie do napisania, było odpowiedź na pytanie, w sensie przeczytania pytania i następnie trzeba było przeczytać pytanie, a następnie trzeba było napisać odpowiedź na tablecie, którą akurat w tym przypadku oficer imigracyjny odpowiedział i trzeba było to napisać. Powiedziałbym, że wszyscy straszą tym egzaminem, znaczy wszyscy. Sporo osób mówiło, że wiesz, będą cię wałkować, o to, tamto. Nie. 6 pytań, przeczytać zdanie, napisać zdanie, kilka pytań z wniosku N400 i to wszystko. Nie było absolutnie żadnych problemów. W kolejnym z odcinków przedstawię Wam proces krok po kroku, wniosek, opłaty, czas oczekiwania, żebyście wiedzieli, żebyście mieli większą wiedzę na ten temat. Także pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję bardzo, subskrybujcie, lajkujcie, cześć.